Kiedy do Jezusa cisną się tłumy i Jezus spotyka się z ludźmi, zaraz obok Niego uczniowie, którzy w zasadzie powinni być w tym momencie z Nim, płuczą sieci i rozważają i kontemplują swoją porażkę, że im się nic nie udało, całą noc się trudzili i nic nie ułowili. Czemu oni nie są z Jezusem? Czemu oni Go nie słuchają? Oni ciągle wierzą sobie, swoim siłom, swoim umiejętnościom. A Jezus wchodzi do tej łódki Szymona i odciąga go, żeby nie kontemplował tej swojej porażki i potem pokazuje mu, że z jego pomocą uda mu się dużo lepiej. Ciekawe, że miejscem spotkania z Jezusem jest nie tylko modlitwa, nie tylko Kościół, ale często te miejsca, gdzie czujemy porażkę, gdzie nam się coś nie udało, gdzie nam coś nie wychodzi, gdzie jesteśmy smutni, zgnębieni, puści, gdzie doświadczamy jakiegoś braku humoru, jest nam ciężko, wtedy Jezus zbliża się do nas i nas odciąga. Zaufajmy Mu.